Siema sportowe świry i witam was w wynikach konkursu, który był na moim kanale. Do wygrania był AK47 elitarny. No i od razu sobie przejdziemy do losowania. Tutaj trochę właśnie tak pomieszam, żeby nie było, że to jakoś ustalone jest, kto ma wygrać. No i teraz, o, może na tą stronę wezmę. Teraz zamykam oczy i losuję kogoś. Ciekawe, kto zostanie wylosowany i wylosowałem tą osobę. Tą i ciekawe, kto to będzie. Zwycięzcą jest... Wygrał właśnie. Właśnie wygrał. Wygrała Ola K. Gratulacje, ona wygrała AK47 elitarny. No to mam nadzieję, że się ucieszysz. No i w następnym odcinku będzie właśnie pokaz, że jej przekazuję to. Na ten akacza. Mam nadzieję, że konkurs wam się spodobał. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No i do zobaczenia w kolejnym konkursie. Cześć!